Cześć. Jestem w drodze na Glinianki, żeby sobie trochę popływać. Powiem wam szczerze, przejechałem przez las. Mega sucho. Mega sucho. Właśnie teraz wjechałem, wyjechałem w sumie z lasu na pola. No i jest tragedia, nie? Jest taki piach, że gravelem nie daje rady. No i patrząc na te pola, będzie taka susza, że to po prostu się w głowie nie mieści. Temperatura wody szesnaście stopni, więc już jest mega ciepła. Także zmarzlaki bez pianki można pływać swobodnie. Chyba szesnaście trzydzieści pięć, jeżeli dobrze pamiętam, yy, miała. Ja nie zrobiłem zdjęcia, nie chciało mi się dzisiaj, że tak powiem. Yy, siedemset pięćdziesiąt metrów sobie zrobiłem na lajcie. Także może jeszcze dokręcę coś tam, bo sobie wyszedłem teraz, żeby coś nagrać. Zarąbiście jest. Piękna wieża za mną widokowa. Także super. Pozdrawiam. Musiałem sobie chwilę usiąść, bo niesamowita y, historia mi się przydarzyła. Y, wracając nad wody, że tak powiem, wracając do domu, przepisowo oczywiście, po ulicy jedzie przede mną Mercedes, który zwalnia. Jadę za nim. Mercedes dojeżdża do osi jezdni, po czym ja próbuję go wyminąć z prawej strony. Nie, pan stwierdza, że musi mnie zablokować. Okej.
Cofam się za niego. Przy, przyklejony do prawej krawędzi jezdni. Stwierdzam, że może będzie parkował, może nie wiem, co będzie robił. Wróżką nie jestem. No to go próbuję wyprzedzić z lewej strony. Po czym będąc na połowie pojazdu, facet centralnie widząc mnie w lusterku skręca w lewo i zajeżdża mi drogę. No po prostu nie wiem, czy to jest syndrom małego pindola, czy, czy, czy nie wiem, czego to jest syndrom. Po prostu nie wiem, czy mu już tak kwarantanna na łeb uderza, że po prostu nie wiem, nie ma wrażeń i, i myśli, że jak skrzywdzi, nie wiem, osobę na ulicy, to się poczuje lepiej. No po prostu ręce opadają, także naprawdę no, trzeba uważać i trzeba jeździć naprawdę z dużym dystansem do niektórych kretynów, bo, tych, bo inaczej się tego nie da nazwać. Także chwila, jak to się mówi, oddechu, bo po prostu trochę się zdenerwowałem. No. Dojechałem do domu. Szczęśliwy. Pewnie słyszycie ten szelest. Bajeczny. Uwielbiam. Zasłużyłem. Tak sobie to dzisiaj, że tak powiem, <laughs> wynagrodzę te moje przygody. Kurczę. Powiem szczerze, że mnie facet tak zgrzał, że koniec świata. Ale ogólnie fajny dzień. Przejechane sobie na gravelku przez las, sympatycznie, ptaszki, wszystko jest, kurczę, ale powiem wam, susza jest straszna, nie? Straszna. Piach taki, że koniec świata. No, no i można powiedzieć, że dzień powoli, który jest szesnasta dwadzieścia siedem, powoli dobiega końca. Zrobię jeszcze parę ciekawych rzeczy i, i zaczniemy jutro nowy dzień. Trzymajcie się.